Niedawno został zakończony pierwszy konkurs Agencji Badań Medycznych, w którym beneficjentami były polskie firmy farmaceutyczne produkujące leki generyczne. Jakiego, jakiej pomocy, jakiego wsparcia potrzebują polscy producenci po to, żeby więcej Polaków mogło stosować leki wyprodukowane w Polsce, co jest ważne dla bezpieczeństwa lekowego?
Właśnie taka pomoc, jakiej nam w tej chwili Agencja Badań Medycznych udziela. Dla nas to przełom, że rząd zaczyna interesować się, zaczyna wspierać aktywnie produkcję farmaceutyków w Polsce, że dostrzega w produkcji leków generycznych, mówi się o, o lekach generycznych, że to są leki drugiej generacji, dostrzega się innowacyjność. Bo, bo to jest innowacja, naukowcy sami muszą na nowo opracować recepturę leku, w związku z czym no, to jest naturalny sposób, innowacja, odkrywanie na nowo receptury leku. Natomiast, ażeby zwiększyć produkcję leków w Polsce, i to przecież nie, nie dla producentów, bo producenci sobie poradzą, ale żeby zwiększyć bezpieczeństwo lekowe Polaków, czyli produkowanie jak najwięcej najważniejszych leków podstawowych, tych leków populacyjnych, musi powstać naprawdę mądra i długofalowa strategia nie ministerstw, ale rządu, żeby, żeby zrównoważyć cele ministra zdrowia, który chce kupić jak najwięcej leków za przydzielone mu fundusze, oraz Ministerstwa Rozwoju, który, który stara się rozwijać jak najbardziej innowacyjne sektory gospodarki tworzące jak największą wartość dodaną. Nad tymi dwoma resortami powinien być, powinien być jakiś pełnomocnik, który będzie interesy tych dwóch resortów łączył, żeby policzył, co jest potrzebne bardziej. Czy kupowanie najtańszych leków w jak największej ilości, a to z reguły to są leki chińskie, czy też zapewnienie pacjentom bezpieczeństwa lekowego i produkowanie leków w Polsce. Bo pamiętajmy o tym, że ten mit, że wszystko można kupić na całym świecie, upadł w czasie, kiedy rozpoczęła się pandemia, kiedy były pozamykane granice, kiedy byliśmy tak naprawdę przez jakiś czas zdani na siebie. Dlatego wydaje się, że na początku powinna zostać stworzona lista leków takich kluczowych, bez których pacjenci przez około dwóch tygodni nie mogą żyć, nie mogą funkcjonować i te leki powinny być w, w Polsce produkowane. W kolejnym etapie powinna być stworzona lista substancji czynnych i ten trudniejszy temat, czyli produkcja substancji, odtworzenie produkcji substancji czynnych w Polsce również powinien zostać stworzony. Natomiast tak jak mówię, nie może to być w rękach poszczególnych resortów. Według nas bezpieczeństwo lekowe jest równie ważne jak militarne, jeśli nie ważniejsze w tych czasach.
Niedawno wyczyta-, poczytałam artykuł, przeczytałam artykuł taki bardzo prawdziwy, z takim prawdziwym, wstrząsającym tytułem, że Chińczycy mają broń potężniejszą niż czołgi. I to prawda, bo tak jak w tej chwili szantażuje Europę Rosja, jeśli chodzi o dostawy energii, tak może się zdarzyć, to wcale nie jest nieprawdopodobne, że Chińczycy będą nas szantażowali dostawami leków.
Czy rzeczywiście jest szansa, żeby w Polsce były produkowane te najważniejsze leki i najważniejsze A P I? Czy polscy producenci są do tego gotowi?
Jak najbardziej. Jeżeli zostaną stworzone narzędzia takie zachęcające, czy instrumenty zachą-, zachęcające producentów do produkowania, do produkowania leków w Polsce, to jak najbardziej. I producenci polscy są s-, są zainteresowani tym, żeby zwiększyć produkcję leków, ale też myślę, że producenci zagraniczni, jeżeli będą zachęcani, to będą lokowali, y, y, produkcję w Polsce, a nie w innych krajach. W tej chwili nie ma takich zachęt, w związku z czym no, ta, ta, ta produkcja wygląda jak wygląda. Ale najważniejsze, żeby zachęcać do produkowania leków refundowanych, bo to są najważniejsze produkty do ratowania życia i zdrowia. Jeżeli takie mechanizmy nie powstaną, no to stopniowo, stopniowo producenci w Polsce będą, y, będą tych produ-, produktów, le-, tych leków refu-, refundowanych, które mają sztywne ceny, będą kończyć ich produkcję, a będą się przestawiać w kierunku leków O T C i leków nierefundowanych niestety.